A i chyba wam zapomniałam powiedzieć, że to jest Sękina Kochul. No. W Goszczy. Więc zejdziemy sobie na dół. Tam jest jeziorko. Jej. Idziemy, idziemy, idziemy. A, nie wiem, czy słyszycie, to jest Sękina Kochul w Goszczy. No. Jesteśmy przy jeziorku. Tutaj jest siodlarnia. Tam się przebiera konie. A tutaj sobie latają konie. O, tutaj są konie. No. Tam dziewczyny zabierają konie z pastwiska. A tutaj husky do mnie biegnie, jej. Idziemy do niego. Albo nie, albo niech on do nas przyjdzie. Hejo. Teraz idziemy do góry. Zobaczcie, jakie wielkie muszę robić kroki. Jeszcze trochę. A tak wygląda dom. No.